Dzień dobry, co panie tu robią?
Pracujemy. Pracujemy bardzo ciężko.
Siema, znajdujemy się na gali Open Fight Night, OFN albo ONF, nigdy nie wiem, jak to się nazywa. W sumie kto by wiedział. Jesteśmy jeszcze przed walkami, znaczy walki już się toczą, ale ładnie się biją. Co tu się będzie działo? Sam chciałbym wiedzieć, liczę, że kogoś odwiezie karetka. Jest szansa, że ktoś zejdzie na zawał. Jest szansa, że ktoś straci zęby. I jest szansa, że będzie to Damian Malara. Ale <laughs> dowiecie się więcej oglądając ten materiał. Mam nadzieję, że Heniu sprawdzi się jako operator, bo jego ręce nie są zbyt wytrzymałe i lata tu masa komarów, które mnie gryzą. Urwałem się tutaj specjalnie z Panińskiego, żeby tu przyjechać. A były dziewczynki. A były chyba co? Nie pozostaje mi nic innego, tylko zaprosić was do oglądania.
Ziomek, wyjazd z mojego miejsca.
Chcesz się bić?
Nie.
I prosimy szybciutko lekarza.
Ze mną jedna z wojowniczek, dokładnie.
Julia Jaroszewska.
Chciałem ubrać ładnie słowa.
Boże, myślałam, że nie wiesz, że jestem w emocjach, ja już nie wiem, co gadam.
Nie no wiem, byłem na konferencji.
No, okej.
Więc mniej więcej ogarniam. Jakie nastawienie przed walką?
Wiesz co? Właśnie dziwne, takie powiem ci, że dziwnie się z tym czuję, bo cieszę się, wiadomo bardzo, ale jednak wolałabym mieć zawodniczkę w swoim wieku, bo wiesz, czy ja wygram, czy przegram, będzie źle.
Walka numer 4. Starcie bokserskie. Kategoria wagowa do 84.
Wiesz, o co chodzi?
Myślisz, że zejdzie na zawał?
No, bo ja mam dobre serce, no nie wiem, powiem ci, że naprawdę jestem, boję się, że no nie pokażę 1/100 swoich umiejętności, bo no nie wiem, co mam, wiesz, może ona mnie trafi, ale polegnę, ale z drugiej strony no jestem taka zmieszana, wiesz, chcę dać z siebie wszystko, ale z drugiej strony tak się hamuję, no.
4 rundy po 3 minuty. I już w tym momencie zaproszę do narożnika niebieskiego Michał Pleski.
Mi się wydaje, że będzie dobrze.
Ale wiesz, miałam walczyć z Laurą, to widzowie wybrali inaczej. Ja przystałam na to, wiadomo, no kogo mi dali, tak? Ale no co, no w ringu nie ma litości, niestety, sorry.
Wydaje mi się, że to będzie bardzo dobre przedstawienie raczej, a nie show takie sportowe.
Wiesz co, no ja jestem przygotowana bardzo, słuchaj, ja trenuję już pół roku, więc ja jestem, no ja mam...
Jak się dobrze się przygotowałaś?
Zwycięzca walki wieczoru
Ja już jestem, wiesz, nie jestem jakimś fighterem, ale no jestem przygotowana.
Ogień z k***ami!
Wiktor
Wiedziałem, że Wiktor go rozpierdoli. To jest nasz ziomeczek z Płocka. Ogień z k***ami! Siema, my jesteśmy na FN-ie. Dzisiaj ze mną Kuba, który brał udział w kilku serialach i reality show.
Tak, w wielu tam serialach telewizyjnych i w takim bardziej znanym programie telewizyjnym.
Słyszałem, że tam miałeś jakiś taki incydent z szybą. Tu szyb nie ma, więc to masz zamiar zniszczyć.
Wiesz co, nie ma tutaj szyb, ale mam zamiar zniszczyć tutaj dzisiaj bar, ponieważ niestety nie walczę. <laughs> Więc dzisiaj walczymy z naszą ekipą na stoliku, więc mamy nadzieję, że zniszczymy dzisiaj bar.
Z tego, co zrobiłem research, jesteś dietetykiem, trenerem też?
Tak, dokładnie, tak.
Jak byś mnie odchudził?
Ciebie jakbym odchodził? Wiesz co, szczerze, nie chcę się brzydko wyrażać, ale ciężko pracować. Wiesz, jakby slangiem bardziej potocznym, motywacyjnym ciężko zapierdalać i tyle, no.
Dobra, to wezmę się za siebie, dzięki.
Okej.
Jak zmieniło się twoje życie po tym reality show, którego nazwę nie można mówić, wiadomo czemu?
Dokładnie. Wiesz co, dużo to wniosło do mojego życia, na pewno. Wiesz co, bo jakby niełatwe jest oglądanie samego siebie w telewizji, jakby też na wywiadach i w ogóle. No bo zobacz, sam musisz siebie ocenić, nie? Jak wypadłeś. I szczerze, okej, bardzo dużo rzeczy zauważyłem sam w sobie, które mógłbym zmienić na plus. Także myślę, że na pewno mój jakby udział w takim programie telewizyjnym dużo bardzo wniósł do mojego życia.
Dużo imprez?
Tak, jakby jak jestem w off-sezonie, ja tego też nigdy nie ukrywałem. Jestem dietetykiem, jestem instruktorem kulturystyki, wiesz, zdobyłem też medale na zawodach kulturystycznych. Teraz widzisz, podjąłem się MMA, także wiesz, jakby wow, no totalny przeskok, tak? Wiesz, być kulturystą, a być fighterem MMA, którym się też bardzo długo nie nazwę, nie ma takiej opcji oczywiście. Ja miałem brać udział w freak fightach, także wiesz, freak fight cechuje się tym, że wiesz, dwóch po prostu znanych gości wychodzi do klatki i ze sobą walczy.
Okej, bo właśnie miałeś walczyć i nie walczysz. Co, kontuzja, czy jak coś się tutaj zmieniło?
No nie moja kontuzja, Krzychu doznał kontuzji, tak? Krzychu niestety rozwalił kolano. Jakby wiadomo, no tam jakieś spekulacje były, że albo się wystraszył, albo coś, choć nie miał interesu w tym, żeby się wystraszyć, bo sam jest inteligentnym gościem, świadomym tego, podjął wyzwanie, na przykład ze mną, gdzie ja tam też nie ukrywam, że wcześniej coś trenowałem. Na te tematy się akurat nie wypowiadam i tyle. Widać po mnie, szczerze, sorry, wrzucałem ostatnio na mojego Instagrama, na Instastory wyniki moich badań i moje wyniki badań z PESEL-em i z imieniem i nazwiskiem pokazały, że nie jestem w tym momencie na sterydach.
Okej.
W tym momencie nie kuję dupy, o, tylko tyle ci mogę powiedzieć.
Ale wcześniej, jak zawody kulturystyczne.
Powiedziałem, że nie będę odpowiadał na to pytanie, ale jesteś bardzo inteligentnym gościem, także szanuję.
No dobra, myślałem, że cię wezmę. Okej, dobra, wielkie dzięki za taki szybki wywiad. Miłej imprezy.
Tobie również. Dziękuję bardzo.
Dzięki. Jesteśmy już po walce, może być walce wieczoru. Walka kobiet, freaków, ze mną zwyciężczyni.
No, chyba tak. Tak, no tak, no.
Rozmawialiśmy przed, no ale to było oczywiste.
Wiesz, Powiem ci tak, w oktagonie teraz zauważyłam, każdy kilogram jest na wagę złota. Ja choćbym się tam posikała, to i gdybym nie obaliła, bo jest ode mnie tyle cięższa, że ja mogę mieć nie wiadomo jakie umiejętności, ale jak ktoś jest taki ciężki, to go no nie obalisz go, no to wiesz, ja jestem no jednak teraz akurat jestem przed dniami kobiecymi, to czuję, że
Powtórzę pytanie. Bardzo bolały zadane ciosy od przeciwniczki?
wiesz co, to jest taka adrenalina, że to nie wiem.
Nie czułaś. Teraz rozumiem impreza po walce.
Impreza, tak, za taty urodziny.
Teraz dopiero będzie. My gratulujemy wygranej. Obie jesteście wygranymi, tak jak mówiłem już idzie.
Tak. Z Izą jakiś trening zrobimy i wiesz, fajnie, że to po prostu już, że jest niesnaski w oktagonie zostały i bo też mnie to męczyło. Amok Kupcio, dziękujemy sponsorom. Bardzo fajna sprawa. Powąchałam sobie, miałam energię, może dlatego jestem taka pobudzona, więc naprawdę, no i wiadomo, Patryk Boro, no ty mój mistrzu, kurde, załatwiania wszystkiego.
No chodź, pokaż się, pokaż się.
Chodź tu, naprawdę, menadżer mojego życia.
Pomachaj.
Ja mówię, że chcę być w Punchdownie, na następny dzień jestem w Punchdownie. Mówię, że chcę zawalczyć, ty niebo i ziemia, walczę, więc dzięki.
Nie no, Izą nie chciałaś walczyć, a walczyłaś.
No, nie, Izą to zadecydowali ludzie, a nie ja. Wiesz, oni ją wybrali, 1000 komentarzy było, no a co ja mam powiedzieć, nie, no jak tak chcieli, to dostali, nie? Fan klub miała naprawdę fajnie, fajnie, ale ten występ był dłuższy niż walka, bez kitu. Ja tak szybko weszłam, że ja to no. Dobra, dziękuję.
Dobra, wielkie dzięki, piąteczka.
Dzięki.
Jesteśmy nadal na OFN, a ze mną polska Marilyn Monroe, Izabela Kisio-Skorupka.
O, dziękuję bardzo. Izabela Kisio-Skorupa, tak? Byłam na walce, śpiewałam, tańczyłam, zrobiłam wszystko, co mogłam. Pamiętajcie o tym, że jestem starszą trochę kobietą niż te dziewczyny, ale jestem bardzo, bardzo odważna. Są te ostre jazdy, idziemy dziś w balet. No i w ogóle misiu kasa, kasa, misiu sexy kasa. Fajne wydarzenie. Dla odważnych oczywiście, bo tutaj chodzi o życie i zdrowie. Tutaj nie ma żartów, że sobie nóżkę podniosę czy sobie tego, tylko tu trzeba po prostu ostro podejść. No a do tego jeszcze musiałam śpiewać, więc to też jest jakiś tam wysiłek, który musiałam wykonać i potem walkę, nie? Nie chodziło tutaj o to, żeby się pozabijać, tylko chodziło o to, żeby zrobić show i żeby to fajnie wyglądało i żeby pokazać, że 62-letnia kobieta może być też bardzo odważna i może być też gwiazdą.
Bardzo bolały ciosy od przeciwniczki,
No bolały, no pewnie w głowę, jak się dostanie, tak, zabolały, tak.
ale wychodzi pani z tej walki jako zwycięzca. Dla siebie.
No tak, oczywiście, że tak. No i udowodniłam, że wiele potrafię i że nie jestem matką Oli, matką znanej aktorki, tylko chyba odwrotnie. Moja córka jest córką znanej aktorki, fajterki, piosenkarki, blogerki, bizneswoman, art, śpiewającej, grającej, tańczącej, robiącej wszystko. Nie tak jak tam w teledysku powiedzieli, że Iza tańczy w teledysku. Iza nie tańczy w teledysku, tylko Iza śpiewa, tańczy, robiła ten teledysk. Z Patrykiem finansowaliśmy go, byliśmy udział, jesteśmy producentami tego teledysku, a przy tych teledyskach bawi się cała młodzież.
Kończymy tą relację z gali Open Fight Night. Nights przez S na końcu, czy bez S chyba. Psikutas bez S. Kończymy ten szybki wywiad.
Tą nierówną walkę i wracamy do domu.
Wracamy do domu, bo już rano jedziemy na Rzeszów, na Elite Fighters, także będzie się działo. Zostawiacie łapki w górę, subskrypcję i żegnamy się.